Hej, ja jestem Pietrex, witam was ponownie w otwieraniu tajemniczych figurek od Pudi Ninja. Tym razem mam y, paczek cztery, y, ponieważ w tym pudełku znajdują się dwie paczki, tutaj są pojedyncze. Przy okazji wiem już, jak wygląda zapakowanie pojedynczej paczki, bo przed, jak pamiętacie, poprzednią paczkę dostałem zapakowaną właśnie w takie nieco większe pudełko niż to. A tutaj są dwie i tutaj są po dwie. One już dłużej, do, do, dość dłużej czekają, bo każda w sumie z tych y, paczek jest z innej kategorii, ale to więcej opowiem podczas otwierania. Pierwsza paczka jest z edycji, gdzie nie było jeszcze do wyboru albo złoczyńców, czy przyjaciół, czy standard, czy premium edition. To jest to po prostu zwykła paczka, jaka kiedyś była dostępna. Tutaj akurat yy, w tej pierwszej paczce no, musiałem trochę yy, bardziej się postarać z tym nożem, ponieważ nie chciało do końca rzeź. Ale kiedy tutaj już otworzyłem paczkę, zobaczyłem yy, Zane'a z sezonu piętnastego. Następna paczka poszła o wiele łatwiej z otwarciem. Yy, ta była już o złoczyńcach z Ninjago. Yy, taka ciekawostka, byli jeszcze właśnie, jak wcześniej wspomniałem, przyjaciele Ninja. Yy, ale zanim była wypuszczona do zakupu, plan został zmieniony lekko. Dwie następne paczki są właśnie zastępcami przyjaciół Ninja i wrogów Ninja. Tutaj udało mi się odpakować pirata y, Nadakana. Następne dwie paczki są z najnowszej edycji od Pudiego Ninja i y, w pierwszej y, paczce znalazłem Żelaznego Barona i w następnej, którą też nie było ciężko otworzyć, był Jay z sezonu czwartego z już pełną masą. No dobra, no to przejdziemy do podsumowania. Podsumowując, Pirat Nadakana, a konkretnie Pirat Squiffy, wart jest około czternaście piętnaście złotych i nie jest to w sumie aż tak zła cena, patrząc, że to nie jest żadna taka w sumie ważna postać w serialu. Następny jest Jay z sezonu czwartego. On jest warty trzydzieści złotych. Mógłby być wart trochę więcej, bo jest, jest jednak dość starą figurką. Ale i tak zadowala mnie fakt, że, że jest starą figurką. To, to, to mnie akurat zadowala. Dalej mamy Żelaznego Barona. On był wart też trzydzieści złotych. Yy, podoba mi się jego postać, bo jest taka w sumie, można by powiedzieć, że nietypowa. Jest mało postaci z krainy Oni. Takie mam przynajmniej wrażenie. Więc yy, cieszę się, że mam tak naprawdę już dwie w kolekcji. I ostatnim tutaj, ostatnią naszą figurką jest yy, Zane w stroju nurka z sezonu piętnastego. I on wart jest trzydzieści dwa złote, choć yy, widziałem jeszcze oferty, które przedstawiają, że jest wart sześćdziesiąt złotych. Yy, wliczając cenę dostawy, jestem około siedem złotych na plusie.
Yy, zawsze coś. No i tak tu nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to, żeby właśnie, no to jest taka zabawa, żeby kupić sobie i po prostu sobie kolekcjonować takie figurki. Moim zdaniem jest to po prostu fajne i dlatego, dlatego je kupiłem. Jednak odejmując koszty wysyłki, yy, jestem do przodu aż około czterdzieści złotych, więc to jest naprawdę dobry wynik. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Czekam na tak naprawdę kolejne otwarcie sklepu Pudi Ninja, bo w sumie czemu nie? Yy, też polecam zajrzeć na kanał Pudiego, chociaż jak to oglądacie, to na pewno go znacie, ale tak już po prostu mówię, więc dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Na razie i cześć. Hej!